Cześć, to Bartosz Czekala ze strony universe of memory kropka p l i kropka com. Jedną z mo-, takich moich misji, jeśli chodzi o ten kanał i, i moje strony, jest pokazywanie na swój własny sposób, jak ekscytująca może być nauka. I nie chodzi mi tylko o, o naukę w sensie uczenie się, bo to jest mega ekscytujące, to jest fantastyczna przygoda, ale naukę, jeśli chodzi o świat badań naukowych. I najbardziej jedno z takich, e, powiedzeń, które zawsze mi siedzą w głowie, jeśli chodzi o naukę, jest, e, powiedzonko jednego z moich ukochanych fizyków, e, z zeszłego wieku, Richarda Feynmana, który powiedział, że nauka jest kulturą wątpienia. Innymi słowy, rzeczywiście chcemy wątpić. Fajnie, jeśli będziemy mieć eksperymenty potwierdzające coś. Najciekawsze jednak zawsze są eksperymenty, które obalają coś. Tak? Zgodnie z kryterium falsyfikowalności, jeśli mamy jakąś teorię, jeśli mamy jakąś hipotezę i będziemy w stanie ją obalić, to przynajmniej jeśli chodzi o tą część, która została obalona, możemy powiedzieć, że ta teoria została zawężona, jej zastosowanie i prawdziwość została zawężona. Świetnym przykładem są oczywiście choćby tłuszcze nasycone. Wydaje mi się, że polska kardiologia, olbrzymia część polskiej dietetyki wciąż gdzieś tam tkwi w latach mrocznych dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych i to jest, że tłuszcze nasycone są B. Nauka się zmieniła, mamy świetny dowód. Mieliśmy zresztą dwadzieścia trzydzieści lat temu, że tłuszcze nasycone absolutnie nie są B, ale nawet jeśli chodzi o ostatnich parę lat, takie hardkorowe, bardzo, bardzo przeciwne, długie dekady tłuszczom nasyconym żurnale naukowe w Stanach, jak choćby J A C C, to jest Journal of the American College of Cardiology, to oni wydali im pracę w dwa tysiące dwudziestym, stwierdzili, wiecie co, w sumie głupia sprawa, no mówiliśmy, że tłuszcze nasycone w diecie miało być mniej niż dziesięć procent, ale w sumie nie ma absolutnie żadnych dowodów dobrych, żeby to ograniczało, czy zwiększało śmiertelność wśród osób i tak dalej. I to tak naprawdę będzie zależało, czy te tłuszcze będziemy na przykład z czymś mieszać, czy innymi słowy odkryli cykl Randla, czyli jeśli będziemy mieszać węglowodany i będziemy mieszać tłuszcze, to będzie dochodziło do stanów zapalnych. Tak, same tłuszcze nasycone, jeśli nie będziemy pakować jednocześnie węgli w dużych ilościach, nie są kłopotem. I to jest tylko jeden przykład tego, jak nauka gdzieś tam rusza do przodu, chociaż znowu, zanim to trafi do wszystkich, o ile trafi, to prawdopodobnie miną długie dekady, dlatego warto samodzielnie interesować się własnym zdrowiem. W tym filmiku chciałbym z kolei właśnie zasiać może trochę wątpliwości a, a propos lipidologii, czyli tej dziedziny, która będzie badać lipidy, w tym oczywiście ten zły cholesterol L D L. Badanie, które będziemy omawiać, czy będę omawiać w tym filmiku, jest demonstracją metaboliczną. Demonstracją metaboliczną, która pokazała, że spożywanie ciasteczek Oreo przez parę tygodni potrafiło obniżyć cholesterol u osoby będącej na diecie ketogenicznej dwa razy bardziej niż statyny, niż duża dawka statyn, intensywna terapia statynowa. To oczywiście będzie rodziło wiele pytań, które sobie gdzieś tam zadamy w dalszej części, natomiast o tym będzie filmik. Dlaczego ciasteczka Oreo mogą być bardziej skuteczne niż statyny w obniżaniu cholesterolu. Zanim przejdziemy do badania, muszę koniecznie wspomnieć coś o, o głównym autorze tego badania. Warto też go zobaczyć, zanim po prostu um, omówimy samo badanie, to będzie ważne. Więc sam, sam ten autor, uważam, jest fascynującą postacią i na pewno będzie absolutną gwiazdą naukową, jeśli, jeśli chodzi o, o tą dziedzinę lipidologii, diet ketogenicznych. On się nazywa Nick Norwitz i zrobił swój doktorat w zaledwie dwa lata na Oksfordzie i obecnie kończy, kończy na Harvardzie swoje studia medyczne i będzie doktorem medycznym. Co warto wiedzieć o Nicku Norwitz? To jest osoba, która była bardzo obiecującym biegaczem długodystansowym, natomiast okazało się, że w wieku osiemnastu lat stwierdzono u niego już mocną osteoporozę. W wieku dwudziestu dwóch lat okazało się, że zdiagnozowano go z I B S-em, czyli ten zespół jelita drażliwego, wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego i to był ten moment, który gdzieś tam go zaczął doprowadzać do tego, że trzeba coś zrobić z dietą i tak trafił na diety ketogeniczne. W skrócie wszystkie te swoje problemy wyleczył. No i oczywiście zaczął e, naukowo zgłębiać właśnie te dziedziny. I warto zobaczyć właśnie, jak on wygląda. Jest generalnie wyżyłowany, jest dosyć dobrze umieśniony, jest, jest szczupły, e, jest w naprawdę dobrej formie fizycznej i to jest ta jego forma, w której był, zanim zaczął ten cały eksperyment. Kolejny element, który absolutnie jest krytyczny, jeśli chodzi o zrozumienie samego badania, jest omówienie, dlaczego u niektórych osób po przejściu na dietę ketogeniczną albo dietę niskowęglowodanową, tą dietę low carb, cholesterol skacze w górę, szczególnie oczywiście ta lipoproteina L D L, a u niektórych spada, a u niektórych się nie zmienia. To jest coś, co lata jakoś mi niszczyło głowę, nie potrafiłem zrozumieć, bo wiele osób mi na przykład pisało, ja sam często mówiłem, że najczęściej ta lipoproteina L D L oczywiście idzie w górę na tej, na tych dietach, lipoproteina H D L idzie w górę, trójglicerydy spadają. Natomiast niektóre osoby mówiły, nieprawda, u mnie na przykład lipoproteina L D L mocno spadła. Pewnie zdarza się, każdy jest indywidualnością. Więc opublikowano w styczniu tego roku, więc cały czas jesteśmy na świeżo badanie i swoją drogą jednym ze współautorów był, chociaż wielu było tam współautorów, był Nick Norwitz. Opublikowano metaanalizę, czyli badanie, które podsumowuje dorobek innych badań, gdzie badano na podstawie czterdziestu jeden badań, jak mocno poziom całkowitego cholesterolu, ale szczególnie lipoproteiny L D L jest skorelowany z masą ciała. I wyszło coś absolutnie fascynującego. Okazuje się, że jest absolutnie olbrzymia korelacja, jeśli chodzi o indeks masy ciała i poziom lipoproteiny L D L. Osoby, i to jest bardzo ważne, jeśli jesteś na tych dietach albo rozważasz przejście na te diety, osoby o normalnej masie ciała, czyli od osiemnaście i pół do dwadzieścia cztery przecinek dziewięć, jeśli chodzi o B M I, czyli ten Body Mass Index, miały największe skoki lipoproteiny L D L i tym samym całkowitego cholesterolu, bo lipoproteina H D L zawsze na tych dietach będzie szła w górę. Osoby otyłe, czyli osoby, które miały indeks masy ciała między trzydzieści a trzydzieści cztery przecinek dziewięć, nie odnotowywały specjalne zmiany poziomu całkowitego cholesterolu i lipoproteiny L D L, osoby z otyłością klasy drugiej, czyli w tej skali mniej więcej trzydzieści pięć czterdzieści, jeśli chodzi o B M I, odnotowywały mocne spadki lipoproteiny L D L i całkowitego cholesterolu. Tam w tej metaanalizie pokazywano, że to będzie tyczyło się osób, które będą spożywały mniej niż sto trzydzieści gram węglowodanów i generalnie im mniej tych węglowodanów, tym bardziej ten efekt, o którym mówiłem, będzie, można powiedzieć, uwypuklony. Podsumowując, im bardziej jest normalna twoja masa ciała, im mniej potencjalnie ważysz, przechodząc na takie diety albo będąc na takich dietach, tym wyższy skok twojej lipoproteiny L D L i całkowitego cholesterolu. Im więcej ważyłeś, przechodząc na tej diety, tym mniej odczuwalna zmiana będzie te, tej lipoproteiny L D L, albo oczywiście mogą się wydarzyć spadki. Ostatni element, żeby zrozumieć tą łamigłówkę, czyli badanie, które zaraz omówię, jest zrozumienie tak zwanego fenotypu, który nazywa się lean mass hyperresponder. Sam fenotyp, jeśli ktoś nie spotka się jeszcze z tym słowem, to jest, można powiedzieć, zespół cech mierzalnych, którą charakteryzuje się dany organizm. To może być choćby wzrost, to może być waga, to może być poziom całkowity cholesterolu poszczególnych frakcji lipoprotein. Więc już parę ładnych lat temu, między innymi szczególnie mocno brał w tym udział te, też taki badacz diet ketogenicznych Dave, Dave Feldman, opracowano czy zauważono, że jest jakaś frakcja osób, która na dietach tych low carb albo ketogenicznych będzie reagować następnymi cechami. Jeśli chodzi o poziom trójglicerydów, to ten poziom trójglicerydów będzie spadać u nich poniżej siedemdziesięciu. Jeśli chodzi o poziom lipoproteiny H D L, to jest większy niż osiemdziesiąt u tych osób, natomiast lipoproteina L D L u tych osób z tym fenotypem będzie wynosiła więcej niż dwieście. I żeby było jasne, więcej niż dwieście, ale bez problemu znajdujemy osoby, które mają na przykład poziom tej lipoproteiny L D L trzysta, czterysta, a nawet pięćset po przejściu na te diety. Jeszcze raz ten, ten fenotyp, jeszcze on się nazywa lean mass hyperresponder, czyli hyperresponder, czyli osoba hiperreagująca na coś, i lean mass, czyli można powiedzieć taka szczupła masa ciała, czyli osoby o szczupłej ma- masie ciała, które mają hiperreakcję po przejściu na diety ketogeniczne i diety niskowęglowodanowe. Nick Norwitz, warto wiedzieć, jest, należy właśnie do tego fenotypu, zanim, zanim przejdziemy do samego badania. On jest częścią tego fenotypu Lean Mass Hyperresponder i dlatego tym bardziej będzie ciekawe omówienie, jak ciasteczka Oreo pomogły mu obniżyć cholesterol o paręset punktów. Na czym polegało samo badanie, ta demonstracja metaboliczna? Więc Nick najpierw przygotowywał się dwa tygodnie i to przygotowanie polegało na tym, że po prostu wszedł w ketozę, która była mierzona. Pierwsza część eksperymentu polegała na tym, że do swojej diety zaczął dokładać dwanaście ciasteczek Oreo dziennie. To zwiększyło jego podaż energetyczną o sto gram węglowodanów, czyli mniej więcej czterysta kilokalorii. I przez następne szesnaście dni właśnie suplementował tą swoją dietę dwunastką, dwunastoma ciasteczkami Oreo. Co ciekawe, wciąż utrzymywał ketozę sztucznie, biorąc beta-hydroksymaślan, więc jedno z ciał ketonowych. Cały czas ketoza była kontrolowana, czyli poziom ciał ketonowych był mierzony. I to była pierwsza część tej odnogi. Jakie były efekty tej pierwszej odnogi? Poza tym, Że udało mu się przytyć przez te szesnaście dni półtorej kilograma, to jego poziom lipoproteiny L D L, który w momencie szczytowym wynosił trzysta osiemdziesiąt cztery, został obniżony o dwieście siedemdziesiąt trzy punkty. Innymi słowy, przez szesnaście dni jedząc ciasteczka Oreo, dwanaście ciasteczek Oreo dziennie, udało mu się obniżyć poziom lipoproteiny L D L o siedemdziesiąt jeden procent, jeszcze raz o dwieście siedemdziesiąt trzy punkty. Dlaczego tak się stało, to wyjaśnię na, na końcu, na podstawie takiego mo-, modelu, który został stworzony na, na, w ciągu ostatnich paru lat. Natomiast to była pierwsza część eksperymentu. Druga część eksperymentu polegała na braniu statyn. Druga odnoga tego eksperymentu wyglądała następująco. Nick przeszedł na następne sześć tygodni z powrotem na dietę ketogeniczną, zrzucił te zbędne półtorej kilo, więc jego waga wróciła do wagi wyjściowej. Waga była taka sama przy rozpoczęciu drugiej części odnogi tej demonstracji metabolicznej. Druga część badania trwała sześć tygodni. Przez następne sześć tygodni, już bez ciasteczek Oreo, brał rosuwastatynę w ilości dwadzieścia miligramów dziennie. I po tych sześciu tygodniach znowu było dokonanie, e, pomiarów poziomu lipoproteiny. Oczywiście ona też była mierzona, e, w międzyczasie, żeby widzieć, jaki jest trend. I co się wydarzyło, jeśli chodzi o branie statyny? Okazało się, że w szczytowym momencie tej drugiej części, e, badania jego poziom lipoproteiny L D L wynosił czterysta dwadzieścia jeden miligramów na decylitr i statyna pozwoliła mu obniżyć ten poziom lipoproteiny L D L na końcu eksperymentu do dwustu osiemdziesięciu czterech, spadek więc wynosił trzydzieści dwa i pół procent. Podsumowując na ten moment, w porównaniu do ciasteczek Oreo, statyny były ponad dwa razy mniej skuteczne w obniżaniu cholesterolu. Jeszcze raz, statyny były dwa razy mniej skuteczne, no spora dawka statyn, jeśli chodzi o rozuwastatynę, było to dwa razy mniej skuteczne ponad niż spożywanie dwunastu ciasteczek Oreo dziennie. Dlaczego tak się wydarzyło? Dlaczego te ciasteczka Oreo tak obniżyły, e, ten poziom cholesterolu? Wyjaśnieniem tego szalonego spadku, e, lipoproteiny L D L o, o prawie trzysta punktów po zjedzeniu ciasteczek Oreo jest model, który się nazywa L E M. E, to jest Lipid Energy Model, czyli model energetyczny lipidów, energii lipidów, który został właśnie opracowany w ciągu ostatnich paru lat. I on rzeczywiście, e, ja jestem jego wielkim fanem, to jest jedyny model, e, który obecnie tłumaczy różnego rodzaju wahnięcia właśnie tych lipoprotein L D L czy cholesterolu w or-, organizmie na podstawie wielu zmiennych. Co mówi w skrócie ten model? Ten model mówi tyle, że w momencie, w którym my ograniczymy spożycie węglowodanów, to będziemy zwiększać produkcję, eksport i obrót, e, takiej lipoproteiny bardzo g-, wysokiej gęstości, która nazywa się właśnie V L D L, czyli Very Low Density Lipoprotein. Ona jest produkowana po tym, jak my spożywamy pokarm. Co się dzieje dalej? Ta lipoproteina V D L jest, będzie przekształcana między innymi na lipoproteinę I D L, czyli lipoproteinę o średniej gęstości, a ta będzie dopiero przekształcana w lipoproteinę L D L, więc o niskiej gęstości. Innymi słowy właśnie mamy taki łańcuszek V L D L, I D L i na końcu będziemy mieć L D L. Ten model nam mówi, że to jest reakcja właśnie na to, że my mamy mniej energii z węglowodanów, tym samym organizm będzie zużywać więcej energii z przepalania kwasów tłuszczowych. Nie ma w tym nic szokującego i to oczywiście zawsze widać, między innymi w tym, że będziemy mieć spadek, czasami bardzo znaczący spadek trójglicerydów. To jest klasyk, jeśli chodzi o diety ketogeniczne, diety low carb. Trójglicerydy bardzo mocno spadają, H D L zawsze będzie szło w górę, szczególnie jeśli ktoś miał wcześniej stłuszczoną wątrobę. Ten moment odtłuszczania wątroby będzie powodować, powodować również znaczący skok tej lipoproteiny wysokiej gęstości H D L. I ostatnia rzecz, którą mówi ten model energetyczny lipidów, jest to, że dochodzi przy tych dietach do uszczuplenia zapasów glikogenu w wątrobie. Glikogen to jest ta zmagazynowana glukoza, która jest przechowywana albo w mięśniach, albo właśnie w wątrobie. Ponieważ my przestawiamy się na przepalanie kwasów tłuszczowych, przepalanie właśnie tłuszczy, lipidów, mówiąc w skrócie. Jeśli to jest prawda, to jeszcze raz będzie dochodziło do uszczuplenia zapasów glikogenu w wątrobie. Jednocześnie, jeśli to wszystko jest prawda, to uzupełnienie zapasów glikogenu w wątrobie będzie w stanie obniżyć poziom lipoproteiny L D L. Czyli innymi słowy, spożycie węglowodanów w dowolnej postaci powinno być w stanie obniżyć poziom lipoproteiny L D L. To właśnie zademonstrował Nick w tym badaniu. On wybrał bardzo przewrotnie i on to sam mówi w badaniu, mówił na mediach społecznościowych, on wybrał ciasteczka Oreo, bo to jest bardziej prowokuje do myślenia niż spożycie ryżu, czy nie wiem, kaszy gryczanej, czy nawet chleba, tak? Jeśli zjedzenie dwunastu ciasteczek dziennie jest w stanie obniżyć lipoproteinę L D L u osób na takiej diecie, u osób z takim fenotypem o prawie trzysta, no to pojawiają się bardzo interesujące pytania. Pierwsze pytanie brzmi, co my tak naprawdę wiemy, jeśli chodzi o ten poziom lipoprotein zwiększony na tych dietach? Wiemy bardzo mało. Wbrew pozorom, wbrew temu, co wiele, wiele, wiele osób próbuje przekazywać, wiemy praktycznie tyle, co nic. Nawet nikt, otwarcie wielu innych badaczy mówi, nie wiemy, czy ten stan jest groźny, czy nie. Potrzebujemy badań, bo musimy bardzo mocno odgraniczyć diety niskowęglowodanowe i podwyższony poziom lipoprotein na tych dietach od osób, które na przykład mają po prostu podwyższony poziom lipoprotein na dietach choćby mieszanych. I wiemy oczywiście z punktu widzenia całego metabolizmu, jak to się zmienia, między innymi, że jest to absolutna prawda. I nie mamy badań. Jedyne badanie na ten moment, które jeszcze, jeszcze nie zostało opublikowane, zostało opublikowane tylko wstępne dane, to jest badanie właśnie Dave'a Feldmana, który przez pięć i pół roku badał osoby, które miały poziom lipoproteiny L D L od dwustu do paruset właśnie i badał między innymi takim badaniem, które będzie sprawdzać stopień uwapnienia tętnic, czyli nie będzie ta, tam pojawiać się miażdżyca, postępować miażdżyca, to, to, to badanie jest również w stanie um, diagnozować miękkie blaszki miażdżycowe i te wstępne wyniki, jak publikował nie tak dawno temu, okazało się, że w ciągu pięciu i pół roku u takich osób nie było absolutnie żadnego postępu e, miażdżycy i, nie, i w ogóle miażdżyca u tych osób, które nie miały, nie pojawiła się. To znowu powinno dać do myślenia. Jeszcze raz, nie, nie wiemy praktycznie nic o takich osobach. Drugie pytanie, które oczywiście ciśnie się na ustach, jeśli mamy takie osoby, I to są osoby, no właśnie, jesteś osobą, bo to zauważyłem, mnóstwo osób tam pisało gdzieś tam w komentarzach, że właśnie ten poziom lipoproteiny L D L im skoczył na tych dietach. Jak najbardziej, tak. I to powinno być bardzo mocno skorelowane właśnie z wagą danej osoby, z indeksem masy ciała danej osoby. Natomiast jeśli mamy już taki skok i ktoś zaczyna się tym przejmować, to powstaje bardzo mocne pytanie. Jeśli na przykład wiadomo, że dwanaście ciasteczek dziennie albo nie wiem, pół tabliczki czekolady będzie w stanie obniżyć tą lipoproteinę L D L u takich osób dużo lepiej niż statyny, to pytanie, czy rzeczywiście te dwanaście ciasteczek dziennie, pół tabliczki czekolady, sześć czy siedem czy osiem kromek chleba rzeczywiście jest takie dobre dla tego zdrowia, że tylko i wyłącznie obniżenie lipoproteiny L D L będzie uzasadniać zjedzenie tego. Bardzo ważne i kontrowersyjne pytanie. Jeszcze dla, dla tych wytrwałych, którzy doszli do, do tego momentu, ja osobiście gromadzę sobie różnego rodzaju taką listę czepialskich pytań, właśnie listę wątpliwości, którą warto zadać absolutnie każdej osobie, która będzie mówiła, że wysoki poziom lipoproteiny L D L będzie nieodwracalnie prowadzić do miażdżycy. Bo jeśli tak jest, to na przykład co z postami? Wiemy z całego mnóstwa badań, że osoby o normalnej wadze, które przechodzą na posty, u nich następuje olbrzymi skok lipoproteiny L D L. Oczywiście znowu, zgodnie z tym modelem. Ten model świetnie tłumaczy dlaczego. Ja będę takie badania osobno jeszcze omawiać, ale mieliśmy badania na przykład, że dopiero po trzech tygodniach postu w grupce takich osób lipoproteina L D L zaczęła spadać. Natomiast mieliśmy bardzo mocny skok przez pierwsze dwa tygodnie szczególnie. I tu się pojawia pytanie, jeśli mamy skok lipoproteiny L D L podczas postów, jednocześnie wiedząc z setek badań, że podczas postów mamy zwiększenie poziomu antyoksydantów, mamy zwiększoną mobilizację komórek macierzystych, mamy zmniejszenie uszkodzenia D N A, generalnie ciało regeneruje się naprawdę na dziesiątki sposobów. Nawet mamy badania, które pokazują, że te posty są dobroczynne, jeśli chodzi o cofanie zmian miażdżycowych. Jeszcze raz będę to omawiać, więc was nie minie. Czy wtedy ten skok lipoproteiny L D L też jest taki zły? Bo w takim razie to trochę gryzie się ze wszystkimi korzyściami. Inne pytanie, jeśli poziom lipoproteiny, ten wysoki poziom lipoproteiny L D L jest zły i zgodnie z tą nauką lipidologii, im większa ekspozycja na wysoki poziom, tym gorsze są zmiany, to teraz pojawia się pytanie, czemu osób na przykład z rodzinną hipercholesterolemią już w dalszych dekadach życia, bo największa śmiertelność jest w okolicy trzydziestego czterdziestego roku życia, wcale ta śmiertelność nie jest specjalnie wyższa. Co z osobami, które mają wysoki poziom cholesterolu w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu lat, bo mamy badania, które jednoznacznie pokazują, że wyższy poziom cholesterolu u takich osób jest związany ze znacznie mniejszą śmiertelnością. Jeśli dłuższa ekspozycja na wysoki poziom będzie linearnie, liniowo będzie wpływać na śmiertelność, to coś tu jest nie tak. Jakby nie ma odzwierciedlenia tego w obserwacjach rzeczywistych. A jeśli nie ma odzwierciedlenia w obserwacjach rzeczywistych, no to jeszcze raz, wydaje mi się, że każdy powinien sobie zadać bardzo mocno pytanie, czy wszystkie osoby, nie, tytuły tutaj naprawdę nie są ważne, czy osoby, które twierdzą, że ta lipoproteina L D L zawsze bezapelacyjnie jest szkodliwa, mają rację, bo jeśli mają rację, to wysoki poziom lipoproteiny L D L nie powinien się pojawiać w warunkach korzystnych. Podczas postów nie powinien jakby wydłużać, jeśli chodzi o korelację długości życia u osób starszych. Także coś, żeby, że tak powiem, do przerzucia, do przemyślenia dla wszystkich. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka. Jak zawsze wszystkie pytania, obserwacje własne, przemyślenia i tak dalej są mile widziane. Zapraszam do sekcji komentarzy. Postaram się odpowiedzieć, jeśli ktoś ma pytania, jeśli znajdę na to czas. Jak zawsze badania, nie ma tym razem tego dużo, będą znajdować się w opisie. Polecam jak zawsze swoje flagowe kursy Vocabulary Labs, czyli jak samodzielnie uczyć się języków obcych do, od A do Z. Kurs odbywa się pod moją opieką merytoryczną. Kurs Experts Incubator, a więc tak zwana kuźnia ekspertów, która pokazuje, jak zapamiętywać wiedzę z dowolnej dziedziny, tworzyć zrozumienie, wdrażać takie informacje, tworzyć pętlę informacji zwrotnej. Dla wszystkich, którzy myślą o zmianie pracy, chcą być dużo lepsi w tym zawodzie, który obecnie wykonują. Polecam. I na koniec o jeden włos za daleko, czyli jak zatrzymać i odwrócić łysienie androgenowe oraz kurs pokazuje, jak leczyć różnego rodzaju popularne schorzenia, między innymi też skóry głowy. Jeśli właśnie interesuje Cię pamięć, języki obce, po rozwinięciu opisu jest link do mojego newsletteru i zapraszam do niego na polskiej stronie. Po zapisaniu się będę wysyłać po prostu artykuły właśnie na temat nauki języków, na temat pamięci, więc tych, tych moich innych dziedzin, którymi się zajmuję. Na koniec trzy piosenki rockowe przypięte w pierwszym komentarzu, żeby mnie spędzić czas również po wysłuchaniu tego odcinka. I co? A, jeśli ktoś chce zostać patronem kanału, wspierać te moje misje edukacyjne, to polecam za czterdzieści złotych miesięcznie. Do dyspozycji jest forum, gdzie można mi zadawać pytania prywatne. Publikuję zawsze badanie tygodnia, najciekawsze badanie z, właśnie z dziedziny medycyny, z dziedziny dietetyki i chyba najważniejsze dla wielu osób, do ściągnięcia w postaci fiszek są wszystkie informacje, które wymieniam w tym filmiku i w ostatnich sześćdziesięciu siedemdziesięciu filmikach. Że można sobie ściągnąć takie gotowe talie do programu, który nazywa się Anki i tam już w formie fiszek właśnie powtarzać te informacje, żeby je przyswoić i wzbogacić się o swoją wiedzę, szczególnie jeśli ktoś wykonuje te zawody medyczne, okołomedyczne, tym bardziej oczywiście taka wiedza może mu się przydać. Dużo było gadania, dzięki jeszcze raz piękny i do usłyszenia w następnym odcinku.